W studiu Radia Victoria nasz gość, młodszy brygadier Konrad Krupa, oficer prasowy Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Rawie Mazowieckiej. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Spotkaliśmy się po to, aby porozmawiać o pożarach, bo teraz patrząc w statystyki Państwowej Straży Pożarnej w naszym regionie, bardzo często dochodzi do pożarów w kominach, dochodzi do pożarów dachów, poddaszy. Sporo takich zdarzeń jest. Z czego wynika to, że tak wiele te, tego typu pożarów się pojawia?
To wynika z tego, że jak zawsze w sezon grzewczy, tak jak latem czy wiosną, kiedy już kończymy palić, zresztą mamy już te kominy jakoś dostosowane, a zawsze jak jest początek tego sezonu, tak naprawdę w tym roku ta zima też dosyć późno przyszła, więc ten sezon się troszeczkę przesunął. Rozpalamy w naszych piecach, ale dużo ludzi nie spełnia podstawowych zasad, czyli tak naprawdę nie robi przeglądów kominowych, czyli nie robi tych przeglądów kominiarskich, nie wzywa kominiarza, nie bierze specjalistycznej firmy do sprawdzenia, czy ten komin się nadaje do użytkowania, czy nie, ewentualnie czy on jest wyczyszczony, bo po prostu po materiale, którym palimy, można też wywnioskować, jaki ten komin będzie. Jeżeli mamy mokre drzewo, czy mokry opał, którym palimy, to wiadomo, że ten komin na pewno nie będzie kominem drożnym i czystym. No i w tej sytuacji dochodzi do różnych sytuacji, w których później dochodzi nawet do pożarów i do innych różnych nieszczęść.
Te pożary też, jak to też wychodzi ze statystyk, te pożary najczęściej mają miejsce w nocy.
Najczęściej tak, dlatego że jest to ogrzewanie, które tak naprawdę najczęściej musimy przy nim być, czyli tak naprawdę wracamy z pracy. W dzień ludzie często są w pracy, często ich nie ma, więc w tych kominach się nie pali, czyli rozpalamy w tym piecu dopiero jak wracamy. Oczywiście nie mówię o piecach, które no, pali się w nich całą dobę tak naprawdę, ale najczęściej to są piece, które po prostu rozpalamy dopiero jak ludzie wracają z, z pracy, więc wracają po południu, rozpalają w piecach. Jeżeli komin jest niedrożny, on się nagrzeje, zaczynają się zbierać po prostu te wszystkie gazy palne i po prostu do, dochodzi do zapalenia. Jeżeli jeszcze komin jest nieszczelny dodatkowo, no to w tym momencie może nam dojść do pożaru, czy poddasza, czy dachu, czy jakiegoś elementu, który będzie składowany gdzieś w pobliżu, czy, czy pieca, czy komina, a często także w tych kotłowniach ten materiał palny znajduje się w bezpośrednim praktycznie kontakcie po prostu urządzeń grzewczych. No i za chwilę nieszczęście mamy gwarantowane.
Jak zapobiegać tego typu pożarom? Bo to, co pan powiedział, że na przykład w tych kotłowniach ten materiał palny, opał znajduje się w bliskiej odległości do pieca, no to też świadczy o tym, że tak trochę bezrefleksyjnie podchodzimy chociażby do urządzania właśnie kotłowni.
Tak, to się zgadza, dlatego że no jednak bezpośredni materiał palny typu jakieś drobne drewno, typu jakieś gazety czy inny materiał, który jest bardzo łatwo zapalny, on najczęściej leży blisko. W tych pożarach, w których mieliśmy, tak, pod ręką, więc, więc tak naprawdę ludzie nie przestrzegają podstawowych zasad, nie ma oddzielenia tego, że ten materiał palny znajduje się w znacznej odległości, żeby po prostu nie, nie stwarzać zagrożenia.
Pod ręką.
No i kolejnym elementem jest to, co mówiłem, no wezwanie kominiarza, sprawdzenie, udrożnienie komina, sprawdzenie wentylacji, bo tu nie mówimy tylko o pożarach samych, ale tak naprawdę też o różnych zaczadzeniach, o innych sytuacjach, w których dochodzi do, po prostu do tragedii, więc tak naprawdę oprócz kanałów tych kominowych, czyli spalinowych, powinniśmy też sprawdzać kanały wentylacyjne, bo jeżeli my nie mamy bardzo szczelnie wszystko zrobione i nie mamy drożnej wentylacji, to tak naprawdę spada nam też stężenie tlenu w pomieszczeniach, no a to też jest nieszczęście, więc to nie tylko do pożarów dążymy. Warto, żeby ludzie też uzbroili się w czujki, które tak naprawdę od lat apelujemy o to, bo one często ratują życie, szczególnie w porze nocnej, kiedy tak naprawdę śpimy, nie jesteśmy w stanie zwrócić na to uwagi. Najczęściej nawet jeżeli dochodzi do pożaru jakiegoś przewodu kominowego w dzień, ktoś to zauważy, szybko zareaguje, zasypie od góry czy piaskiem, czy w jakiś sposób po prostu sobie poradzi. Zanim nawet przyjedziemy, zdarzają się takie sytuacje, że jeżeli jest to w dzień i jadąc do tego pożaru przewodu kominowego, tak naprawdę dojeżdżamy i przewód już kominowy, czyli ten komin został, no ten pożar w kominie został ugaszony przed naszym przybyciem. Takie sytuacje też się zdarzają. Jeżeli to jest w nocy, no rzadko kiedy ma kto zareagować i już później dochodzi do jakiegoś dużego nieszczęścia.
Przeglądy kominowe to jest coś, co powinno zostać wykonane przed tym sezonem grzewczym i właśnie przed sezonem grzewczym strażacy najczęściej apelują o to, żeby te przeglądy robić, ale teraz też można to jeszcze zrobić, czy już jest za późno?
No jak najbardziej po prostu trzeba się umówić z kominiarzem czy wyspecjalizowaną firmą, która przyjedzie i nam po prostu sprawdzi ten przewód kominowy. E, oczywiście, żeby coś takiego zrobić, trzeba w tym piecu na ten czas wygasić, żeby komin był po prostu zimny, no bo wiadomo, że na gorącym kominie to już nikt nie zrobi przeglądu, bo nie ma możliwości zajrzenia w komin czy sprawdzenia.
Mhm.
No ale jak najbardziej sama wentylacja nie ma znaczenia, bo to przyjedzie ktoś z urządzeniem, sprawdzi nam tą wentylację, czy mamy ciąg, czy po prostu jest wymiana powietrza. W kotłowni też jest potrzebna wymiana powietrza z uwagi na to, żeby po prostu też te spaliny miały jak, znaczy jak miało dochodzić do spalania, bo jeżeli nie będzie tlenu, no nie będzie ognia, będzie on się dusił i wtedy też będą powstawały nam trujące gazy, a tego byśmy chcieli uniknąć, więc warto, żeby ta kotłownia też dobrą wentylację miała. Oczywiście tu mówimy, nie mówimy o piecach jakichś już, które pobierają sobie bezpośrednio tlen z zewnątrz, powietrze z zewnątrz, więc Więc tak naprawdę, ale większość kotłowni naszych takich węglowych czy na, na opał drzewny tak naprawdę potrzebuje tlenu, który się znajduje w pomieszczeniu kotłowni. Jeżeli ta kotłownia jest szczelnie pozamykana, bo nie chcemy, żeby uciekło, no to niestety też dojdzie do nieszczęścia.
Innym zagrożeniem, które jest teraz często występujące, no jest lód i to, że mieszkańcy wchodzą na ten lód. Od kilku dni mamy ujemne temperatury, popadał śnieg, no dzieciaki, młodzież, ale też dorośli szukają też rozrywki na, właśnie na tych otwartych akwenach wodnych, bo to chyba tak możemy nazwać, bo to najczęściej dotyczy stawów, czy tak jak w przypadku Rawy Mazowieckiej zalewu, no to też jest taka czynność, taka aktywność, przed którą strażacy dość stanowczo przestrzegają.
No tak, bo dlatego, że mamy, często w miastach mamy powyznaczane miejsca do tego typu zabaw, czyli mamy lodowiska sztucznie zrobione, one są bezpieczne, nie ma gdzie się ten lód zarwać. W sytuacji, kiedy wchodzimy na zbiorniki naturalne, zbiorniki bez nadzoru, gdzie nikt tego nie kontroluje, nikt nie sprawdza, tak naprawdę nigdy nie wiemy, jaka jest grubość lodu i ten lód może być na tyle cienki, że on się pod nami załamie. Tym bardziej, że te temperatury ujemne nie są jakieś bardzo duże, to też, więc samo z siebie ten lód nie będzie twardy i gruby. Więc przestrzegamy przed tym, żeby na takie zbiorniki po prostu nie wchodzić. Są do tego sztuczne lodowiska, są specjalnie zrobione, tam możemy się bezpiecznie bawić pod nadzorem, tam dzieci są bezpieczne. Niestety zbiorniki naturalne mają to do siebie, że nawet jeżeli w jednym miejscu jest lód zamarznięty, to w drugim wcale nie znaczy, że on też będzie zamarznięty.
Mhm.
Więc trzeba na to uważać i, i, i tak naprawdę, żeby na takich zbiornikach się poruszać, to trzeba by mieć troszeczkę wiedzy i, i naprawdę mieć dobrze sprawdzony zbiornik naturalny, że ten lód jest naprawdę bardzo gruby i, i, i żeby dopiero się po nim poruszać. Więc najlepiej na niego po prostu nie wchodzić, nie zbliżać się do zbiorników. Też brzegi są bardzo śliskie, łatwo się zsunąć, łatwo zjechać. Zimna woda dojdzie do jakiegoś szoku i nawet możemy nie mieć ratunku, jeżeli nikogo z boku nie będzie.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A naszym gościem był dzisiaj Konrad Krupa, oficer prasowy Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Rawie Mazowieckiej.